Siemano. W dzisiejszym odcinku gramy z moim kuzynem.
Siema, siema.
No i gramy w Bedwarsy, więc muszę go zaprosić. No. Jesteś już w party, dobra.
Aha.
Gramy pierwszą rundę.
Jezu, ja myślałam, że wyszłam za serwa.
Nie ruszę się, spokojnie.
O, nasza mapa jest.
No, widzowie, to jest nasza mapa. I dobijamy 20 subów, to robimy specjal. Bo mamy, na drugim kanale mamy 300, więc na drugim też by się wczytało. Dziękuję wam za 11 wyświetleń pod tamtym filmem. Myślę, że potem będzie gdzieś 20 lub nie wiem. Więc
Chcielibyśmy ogłosić, że się staramy nad tymi filmikami i byśmy chcieli dobić do 20 subów i 100 wyświetleń nad tym filmikiem. Dziękujemy.
no i mamy po 12 lat. No, nagrywamy tylko tak.
Nagrywamy dla zabawy, o.
Dla zabawy nagrywamy. Żeby było wam się milej oglądało. No i idzie film. Film będzie dużo trwał.
Wam się tylko wydaje, że tacy ponurzy jesteśmy, że tak wiecie, że nie mamy życia w grze, to zobaczycie, jak się zachowujemy.
No w grze jest fajnie.
Bardzo zabudujesz?
Dobra. <laughs> Kocham Vivo. Dobra, teraz... Poczekaj, po co to jest?
Kurde.
<laughs> Nie, nie mogę.
Sfajlowałem. Jakby co, nick mojego kuzyna to jest Sergi66, mój pyty podłoga Gustlik. Żebyście nas odróżnili.
No. Ja drugi nie umiem budować. Też nie umiem za bardzo, ale postaram.
Jak ja się tak nawet nie umiem. Niebiescy!
U nas?
Dobra.
Dobra. No spokojnie, nie podchodź, nie podchodź.
No dwóch mnie dojeżdża.
Spadnął?
Dobra.
Kurde, zabił mnie.
No lecę do niego.
Na wczorajszym odcinku lepiej się troszeczkę budowałem, poradziłem.
Jezu, co za Fortnite'owiec!
No trochę <laughs> można powiedzieć, że tak, ale ja go dogonię.
On się pewnie na ryj.
Kurde. Ha.
O, ale nas dojechali!
O!
Dobra, jeden spadł.
Drugi na dachu.
Super.
Znaczy TNT będzie spuszczał. Wiedziałem.
Wiedział, mój walony.
<laughs> Dead not!
Zabuduj to! Zabuduj to! No super. Żyjesz?
Dobra, ta żyje, żyje.
Dobra, prawie nam się udało. A to dopiero pierwsza gra widzę. A tam, na tamtym zrobiliśmy sobie taką.
Widzowie zobaczycie na innych grach, jak będziemy grali.
No właśnie.
Jezu, jak od tego brat, co zrobił?
Co tu się dzieje?
Ej, dobrze, dobrze zrobił, TNT ukrył. Ej, masz jeszcze jednego?
Dobra. Ale nie. Mam tylko 6 golda, ale potrzebuję na.
Nie, rzuci, rzuci, rzuci. Idą, idą. Bratek co robi? Jakiś Fortnite'owiec.
Ale mnie klepie. Nie mam szans. Żyjesz?
Nie, umarłem.
Kurde. Blisko było. Dopiero pierwsza gra.
Kurde. Dobra.
Pierwsza gra, widzę.
O, nasza mapa!
No to jest nasza mapa, widzowie, jakby co. I uczyłem się montować filmów. Coś mi tam pykło albo nie pykło. Nie obejrzałem całego, bo czasu nie miałem. Ale zrobiłem coś tam. Więc nie jest tak źle. No. Zrobimy sobie. O, ale mi nie pykło.
Co stało?
Nie pykło mi ten.
Co stało?
No nie pykło mi i spadłem.
Aha.
Nie zabuduję tego beda.
Ja się dałem emeraldów. Sorry.
Nic.
No jakim cudem?
A do nas idą. Zauważyłem. Zabuduj to ktoś.
Już.
Dobra, chodź tu, no. No co się pobudujesz? Nie mam odejdź, martwy. A, no trzech nas wszystkich atakują. To jest ten właśnie. Oj, jak się ładnie budował. No nie mogę. Widzicie?
Jezu, ci se kampią na żelazach, a nie wiem.
O, beda nie mają. To idealnie.
Dobra, leży.
To wiem.
Niebieski leci.
Odejdź.
No dawaj, chodź.
Bo na się widział.
O, spadłem! Ale żyję. Znaczy spadłem, ale ten, mam bed. Zostałem.
Oj, oj, oj.
Ja nie wiem, co ze mną jest, jak nie nagrywamy, to jakiś słaby jestem, a jak nagrywamy, to już jakiś sigma jestem totalny.
Mhm, to czekaj. Jak ja wczoraj tam nagrywałem,
4 kile już mam na koncie.
to ja mam dwa, bo ja się tak daleko nie jestem od typów. A ja co? Halo? Coxcraft? Bugowało mi się miejsce w ogóle. Nie pykło mi. Chciałbym sobie lepszą myszkę kupić.
Kup sobie taką jak Fomi ma.
Bloody? Mogę Bloody A70 kupić. Idą do nas.
Kto?
Jakiś typy.
Ja do żółtego dojeżdżam. No chodź, nie uciekaj do kolegów. Chodź, uciekaj do kolegów. Jak beda mają tandetnie zabudowanego. Spoko, ja honoru.
Ej, niebiescy! Niebiescy u nas.
No ja pier...
A wszyscy nas dojeżdżają? Ja! No jak nas zrobił, nie?
Spoko, kilnięty zostanie zaraz.
Czemu go nikt nie kliknął?
Dobra, ty idź tam, ja tu idę. Aha, XD Fortnite'owiec.
Zabierz go. Ma mało.
Ej,
Tylko wczoraj mi trochę lepiej szedło.
co my tacy dobrzy?
Gdzie ta to grę zaczynamy z jakimś bólem.
Ej, czemu każdy dzisiaj nas dojeżdża?
Nie wiem. Taka gra.
Okej, już wszystko jasne, na niewidce był. Na niewidce był, już wszystko jasne.
No super, no! Jeszcze mnie dojeżdżałem.
Co jest to?
No dojeżdżam.
Co jest?
Ty zjadłeś?
No.
Nie, ta gra, te dwie gry się zaczęły słabo. Nie uda nam się na filmie wygrać, to...
O nie. Dobra, widzowie, robimy tak, że jeżeli uda nam się chociaż jedną rundę wygrać, to zostawicie suba i łapkę w górę.
No.
Wow, bratek ma skina Matrunera, a nie, to Naruto jest. A ja się za dużo bajek w dzieciństwie na YouTubie naoglądałem i mylę. Naruto z Matrunerem.
Ja zabuduję.
Zabudujesz? Dzięki. <laughs> Mieczykiem go tylko pacłem i spadł. Czerwoni mają beda, ale się do nich budować nie chcę. Zielony do nas idzie.
Nie.
E! <laughs> Dostał killa. Bratek miał 2 HP i myślał, że coś działa.
Ja nie wierzę!
Bratek, ej, brat co miał 2 HP i myślał, że coś działa.
Ja nie wierzę, spadłem do wody. Ale są kupi. No, kolejna przebitka będzie. Dajmy sobie przebitkę grubą. No co tu?
Czerwone. XD.
No i to warto było dużo XD.
Bratku, poczekaj.
Zabuduję to całe, później tak zrobimy dużo, nie? Zrobimy taką warstwę.
Dobra.
Ty będziesz to wełną, a ja też. Rób to wełną teraz.
To może... Nie mogę wełną, ty ten, gliną.
No tak, tak, tak cały czas, tak cały czas możemy zrobić. Nie tak szybko byś mnie tak zakopał do beda. Ja idę szybko. To już nie możemy, więc.
Tutaj się już nie...
32 gliny. Coraz dłużej.
Ja idę sobie jeszcze... Jezus Maria, nie strasz mnie.
Czym mam cię straszyć?
48 wełny.
Czym mam cię straszyć? To już nie możemy, nie? Dobra. Co?
Aha!
No i widzę, są typy, nie? No super!
Sorry. Dobra, zepchnąłem go.
Nie! Nie! Nie wygramy tej rundy.
Co jest, odwodłeś?
Ta.
Wygramy, my wszystko wygramy. Co brat zrobił? Jaki upośledzony brat! No dawaj. S.
Gościu nam tutaj do beda kopał. Tu nam zniszczył. No tacy ludzie są, no od razu zabijają nas.
Może wygramy. Wygrasz. Ale tego nie wiemy. Ale widzę, że
Mów mi kto idzie, mów mi kto idzie, bo ja nie wiem.
Wiem, że czerwony dednął.
Dobra, kto idzie do Eliminate?
Nikt nie idzie, ale jest dużo osób.
Zieloni, zieloni są ciekawi. No dawaj.
Jest jeden bani wziął, a nie dwóch. Oj, nie dasz rady. Zabuduj się. Mogliśmy zabudować drogę, ale idź. Dobra, nie mam szans.
Kurde!
Spocońce są. No.
Jezu, ale jakby on się do Voida nie zrzucił, to byśmy to jeszcze wygrali.
A czy jak nie wygramy grę, to musimy próbować jedną grę chociaż wygrać na ten odcinek.
Widzowie,
Zostawisz się.
jak wygramy jedną rundę, to zostawiacie łapkę i suba.
No. Dobra, ma skina.
Antyk, nie zarywaj. A jak ty sobie zmieniłeś skina?
No, wytłumaczę ci później.
Tutaj jestem, elo. Pokaż mnie, elo. Zejdź czarnuchu jeden. Kurde.
Pokażę, czy tam.
Lamuś jeden. Chudu. Kur...
Zabudujesz beda?
Tata. Widzowie, mamy poradę, jak gracie w Bedwars, jesteście początkujący, to najpierw zabudujcie se endstone'em. O! Endstone'em możecie sobie zabudować na początek. Jak startujecie takie Bedwarsy dopiero, to zabudujcie
Mateusz!
jedna.
Bro, chodź tu. Ale mnie sklepał, Mateusz. Mateusz do nas chyba idzie.
Tak, idzie, idzie, idzie.
No to wesoło. Chodź, Mato.
Chleb go.
Nie. Jak? No jak? Czemu nie sklepaliśmy?
Dobra, deda ma. Ja się dziwię, że nie dostałem za niego nic prawie.
Dobra, ja idę po dwa emeraldy, idę zniszczyć łóżko.
Dobra, ja tutaj zabuduję. No Jezu. Każda fajna laska kocha mechanika. I zasmatiza.
Idzie czerwony do nas, a nie spadł.
Mój stary świata, lata za mną, lata, każdy mało lat. Marcel Citroena, mój stary ściągnika. O ty chuj. Ha!
Super, oj.
Dobra, żółci mają egzę na czerwonych.
A to po co miałem myśleć, beda nie niszczyć? Dobra, idę do żółtych. No i co, Mateusz?
Dobra, zepchnięty został.
Co, Mateusz?
Mateusz kozaka zgrywał, ale coś mu nie pyka.
Mam dwa emeraldy i idę na czerwonych.
Każdy fajny małolat kocha mechanika. Agata świata, lata każda za mną, a każda małolata. Mój stary Citroena, moja stara ściągnika. O, idealnie. P, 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 p. Pum, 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 pum. Kurde! Lol, ja się jeszcze dziwię, że brata nie obudziłem, jak ja się tak drę. Ja lecę do czerwonych sklepać ostatniego.
Dedasz, 4 HP miałeś! Ja nie wiedziałem, że oni beda nie mają. A miałem wlecieć na beda ich.
Który? Który?
Zieloni. No teraz za 5 sekund nie mają beda chyba. Za fax, fax, fax. Chodź, chodź do zielonych. Ej, pójdziesz na diaksy?
No, zero.
Na diaksy, mówisz?
Ja idę.
Ja też. Bo tutaj czerwoni już wcześniej byli XD.
Mam 5 diaksów.
Ja 4.
Idź sobie mostem.
To 9. Co kupić za 4 diaksy?
Kup mieczyk.
Mieczyk. Ale nie kupię za diaksów mieczyka.
Ostrość. Mówię na mieczyk.
A ostrość. Kupiłem.
Siema młody. Się bić?
Siema mordo, lecimy my już dalej.
Ty gnojku, a taki skubany jesteś. Co, refa już jest? Wiesz? No już kolegów idzie.
Refa ma?
Ej, żółty idzie do nas. Żółty idzie! Żółty idzie! Nie!
Nie no, jajo.
No ja nie jestem w bazie.
Dobra, zabili go.
Prawie bym się zabił z wysokości.
Ej, pokazać ci moje fanty, jakie mam?
Spoko.
Pokazać ci fanty, jakie zdobyłem? Pa, jajo.
Skąd masz jajo?
Fireball 2 i nocze.
Generator kupiłem, ale zbroję jeszcze nie mam. Mhm.
Jakie ty masz miecz? Ej, za ile jest zbrójka? Znaczy takie... Ej, za ile dałeś za takie, co ty masz?
12 zł.
Złota?
Mhm. Mietek, oj, oj, Mietek, oj, Mietek. Oj, Mietek. To nie twój czas.
Dobra, ja mam fireball, to jest ten.
Dobrze.
Nie ma sprawy.
S. Pójdzie zbroja wyspa.
Nie na niewidce, na niewidce.
U nas?
Nie wiem, ale... Nie wiem właśnie, się boję.
Uważaj lepiej.
Ile dałeś?
Co dałem?
Za tą zbrójkę. Że, poczekaj, że jak ja kupię budki, to ja też dostanę spodenki?
12 zł.
Dobra.
Ej, żółci mają beda?
No. Ej, ile masz żelaza?
Ej, chodź tu szybko, to koło czerwonych.
<laughs> Dostał jajem.
Yes! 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 Prawie dedłem.
Co się stało?
No, dedłem prawie.
Aha, dobra.
Jezu, jeszcze mi serce stanęło prawie, bo była taka dziura.
Rzadko widzę ten slash.
Ja kupuję potki na niewidzialność.
Bratku, też mam nocze, nie ma co. Już mi stąd. A psik! Psik mi stąd. Nikt do naszej bazy nie wejdzie.
Żółty idzie.
Dobra.
Piję potki na niewidzialność i idę do żółtych.
Dobra, S. Nie ma go. Dead. Elo mordo, lecimy se tutaj. Ogarnąłbyś mi 6 szmaragdów? Widzę, że żółci są zajęci bijatyką.
Dead!
Jak nam rozwalą łóżko na niewidce, to sorry.
Zabiłem prawie go!
4 szmaragdy.
Byłem blisko. Szmaragdy straciłem,
Ja mam 4. Ja mam 4. Jest oszczędzę na łuk.
ale chociaż zniszczyłem łóżko im. O to chodzi. Oni zaraz do nas przyjdą. Kto zrobi ten most? <laughs>
Nie wiem. A ten z jajka?
No, ty.
To ja.
No to nie ja. Ja się powoli, nie wiem, czy nie zmęczę. Jak nam się nie uda wygrać, to ja nie wiem.
Łuk se kupiłem.
Oto zielony.
Już. Tylko se schowam.
Uważaj na łóżko. Coś.
Dobra.
Emeraldy są moje. Żółci mają beda, jak się czują? Zaraz za to, że nie... Oj, chyba to nie przejdziesz, co? Bo się boisz, nie? Bro.
Do kogo mam iść?
No nikogo, no nikogo.
Wezmę łuk. Kurde, nie trafiłem go.
Mam diaksowego seta.
Diaksowego już masz?
No, to jest łatwo.
Że tak klatę wszystko?
Mhm. Nie, klaty się nie da.
Nie gadaj, pokaż się. Aha. Czyli po prostu masz spodenki i butki.
Tak.
Aha, to ja zaraz też będę miał. Mam już 5 emeraldów.
Ja sobie jeszcze łuk sobie kupiłem.
Też.
Łuk się może przydać. Tego już nie potrzebuję, bo nikt nie ma beda.
Dobra, mam już tą, będę już miał tą samą zbrójkę co ty.
U nas teraz potem na pewno na będzie. Ja zbieram emerald dalej, jakby co.
Gdzie? Dobra, jakby co ja mam już ten zbrójkę. Bratku, chcesz trochę żelaza?
Zieloni do nas idą.
Nie. O Jezus!
Jak on mnie tak wystrzelił daleko? Mam pytanie?
Ja mam pytanie, jak on to robi? Jak on to robi? Dwójka mnie dojeżdżać zaczęli w to ja.
Mam pytanie.
Dobra, na szczęście zbrójkę mam.
Leć na nich.
Ale mieczyk straciłem cały. No dawaj.
Jaki mieczyk diamentowy miałeś?
Nie. No pomożecie może!
No jak to jest możliwe, no? Człowieku, oni mają tyle refów, że się ich nie da zabić.
Dobra, nie. Ja sobie kupuję fireballa. Skończyło się babci z ręką. Dawaj któryś.
Fireballem im rzuć, fireballem im rzuć.
I co? Który tu chce?
Kolejny błąd.
Pomóż. Dobrze.
Bijemy ich w trójkę. No to jest repa, to jest repa.
O, ucieka, pa. Co ja cię refa?
Kubuś.
Dobra.
Kubuś.
No ja refa se.
No bo on nie ma co robić.
Pa, co ja robię teraz? Pa, co ja robię? Biedny jest.
Lecę na typa.
Fireballa mam. Dawaj. No i to uciekasz.
Goń go. No i refa będzie jadł, no i refa będzie jadł.
Uciekł. Nie będzie żadnych refów. Pa, jak uciekł. Pa. Bo sam nie.
Chodź tu. Chodź tu.
Kolegi nie ma.
A potkę wypił jeszcze na speeda.
<laughs>
Nie, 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 bro, coś ty zrobił. Zmarnowałem sobie karierę teraz.
Idziemy na żółty, chodź na żółty.
Nie, nie, nie. Ja nie mam nic.
O, mordo, spokojnie. Ja mam
Ja mam 3 emeraldy od tamtego typa.
cztery szmaragdy.
Jedynie mamy łóżko jakby co. Więc jesteśmy bezpieczni.
Jesteśmy najlepsi z łóżkiem. Ej, tylko żółci zostali. To nie, na spokojnie wystakujmy się.
Mam diamentowy set.
Poczekaj, najpierw się wystakujmy.
Aha, bo ja straciłem.
My się najpierw wystakujmy, mordo.
Ej, idź po, możesz mi pójść po szmaragdy, po 4?
Pewnie zaraz. Tu mam jednego.
A ja ci mogę kupić jeszcze coś w tym stylu. O.
Możesz mi kupić nocze i firebola.
Czy nam uda wygrać?
A zielony jak zginął?
Poczekaj, bo ja tu czerwony jestem.
Nie. Ej, poczekajcie, widzowie. Dobra, widzowie.
Widzisz, sami dojeżdżałem.
Wygraliśmy to, widzowie. Wygraliśmy.
Jedno życie. Widzowie, to było takie, samych dojeżdżałem. Jedno serduszko tylko.
O, widzowie, tutaj się żegnamy. Jutro nagramy filmik. Jeszcze albo dzisiaj jeszcze nagramy, jak się uda. No to...
Aby...
Nara.
Nara, nara.
Nara. Nara.